Więc nie pękajcie, trzymajcie to do samego końca, bo macie wsparcie ogromnej, ogromnej ilości ludzi, e, którym zależy bardzo na e, naszym zdrowiu. Mnie też na tym bardzo zależy, więc nie chcę pukać do pustych drzwi i nie chcemy, żeby nasz sprzęt doskonały e, nie miał ludzi, którzy będą mogli przy nim pracować. Po to właśnie to robimy i uważamy, że praca ratowników, z którymi mamy do czynienia chociażby na naszym festiwalu, tutaj dodajemy, że pielęgniarek i pielęgniarzy, ale w ogóle no wszystkich ludzi, którzy pracują w służbie zdrowia Polski, która cały czas się nie może naprostować. I nie jest to wina ani ostatnich pięciu, ani ostatnich dziesięciu lat, jest to, to zale, zaległości kilkudziesięcioletnie. Jeżeli tego nie przetniemy, to będziemy tak sobie cisnęli, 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 cisnęli. W związku z tym mówimy bardzo, że wygramy, moi drodzy, i pójdziemy wszyscy razem na spacer. I tak właśnie musi być. W związku z tym trzymamy kciuki, pracujemy razem z wami, wspomagamy was. Już niedługo będziemy mówili, na co będziemy zbierali podczas trzydziestego finału i nie chcemy, żeby to się rozjeżdżało po raz kolejny, żebyście musieli po prostu o to walczyć, bo my robimy swoje. My chcemy, żeby było jak najbardziej kolorowo, pięknie i optymistycznie i dobrze i żeby to była prawda, co jest coraz trudniej z tym, jakby nie patrzeć. No. Dziękuję bardzo.